Cześć, witam na kanale infouprawa. Dostaję w zasadzie codziennie pytania, gdzie coś kupić, co jest najlepsze i tak dalej. Ja nie mam współpracy z żadną firmą, jestem niezależny i postanowiłem, że zrobię takie filmiki z według mnie najlepszymi sekatorami, gdzie kupić najlepszą ziemię, jaka jest najlepsza ziemia i tak dalej. Będzie kilka takich odcinków, a dzisiaj gdzie kupić według mnie najlepsze sadzonki roślin. Drzewa i krzewy owocowe, zioła, warzywa, róże, byliny, pnącza, kwiaty balkonowe, no różne, różniaste. Posłuchajcie. I standardowo Was zapraszam do zakupu moich produktów. Mam książki, kalendarz warzywnika i smyczki. Jak uprawiać warzywa? Jest to książka o uprawie aż 64 warzyw, krok po kroku opisując ich uprawę. Planer warzywnika to jest książka miesiąc po miesiącu opisująca uprawę warzyw. I są to dwie różne książki, bardzo dobrze oceniane. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. I zanim powiem, no to słuchajcie, no znam szkółki z różnych miejsc w Polsce, ale nie znam wszystkich, więc nie jestem w stanie stwierdzić, że to, co powiem, to są najlepsze na 100%. Najlepsze na ten moment, no zjeździliśmy z Iwonką do różnych szkółek, no byliśmy w różnych miejscach. Gdzie nie jesteśmy, to wstępujemy, ale nie we wszystkich miejscach byliśmy. Więc jak wy macie jakąś sprawdzoną, taką wiecie, polecaną szkółkę, to napiszcie w komentarzu i napiszcie też, co tam kupiliście dobrego. Może też skorzystam. No i zapraszam was na spacer po moim polu, które będzie zagospodarowane nie tylko moimi warzywami, ale właśnie też roślinami z tych miejsc, o których teraz będę mówił. Już na dniach pierwsze sadzenie. I zaczynamy. Szkółka Dusza, ulica Gnieździeńska 7, 41 808 Zabrze. Nie znalazłem jeszcze lepszych sadzonek drzew owocowych. Wiecie, jabłonie, grusze, śliwy, wiśnie, czereśnie, pigwy, morele i pewnie no jeszcze o czymś zapomniałem. A z krzewów to agrest, porzeczka i porzeczko-agrest. Krzewy zbiory bardzo dobre już w pierwszym roku, drzewa to jest różnie. Zdarzało się, że zbiory były no w pierwszym roku, no wielu klientom w centrum ogrodniczym sprzedawałem i chyba nikt nie narzekał na jakość. No to czy warto oberwać kwiaty w pierwszym roku, na przykład przy uprawie drzew owocowych, to już jest inna sprawa, ale chodzi mi o to, że te drzewa szybko owocują. I wybór odmian jest spory, ale wybór samych drzew i krzewów owocowych jest średni. Jednak bardzo polecam, no co Mateusz Dusza będzie miał, no to od niego właśnie kupię. To będzie moja pierwsza szkółka, którą odwiedzę. Chodzi mi o drzewa owocowe, że kupię, jak będzie miał właśnie taką odmianę, jaką chcę, bo na przykład borówki kupię z innego miejsca, mimo że Mateusz też ma dosyć ładne. Jednak tak to z gołym korzeniem ma, no ale to jest sprawdzona, świetna jakość. I następne miejsce, Szkółka Kapias, 43 230 Goczałkowice Zdrój. Nie podaję ulicy, bo tam są ogrody Kapias i tam jest no przy tym takie małe centrum, w którym byłem, ale jest też duża szkółka, w której nie byłem. A nawet i chyba z tego co wiem, to dwie szkółki Kapias. My sprowadzaliśmy mnóstwo sadzonek właśnie z Goczałkowic do centrum, w którym pracowałem. I powiem wam tak, jeżeli chodzi ogólnie o rośliny ozdobne, to to jest najlepsze miejsce. Bardzo duży wybór iglaków, krzewów ozdobnych, bylin, no w tym przepiękne hortensje. Jak my tam pojedziemy z Iwonką, no to myślę, że kupimy z kilkaset roślin ozdobnych do naszego pola. Szkółka Clematis, ulica Duchnicka 27 05 800 Pruszków. Widzę, że w ocenach kilka osób narzekało na obsługę, ja tam nie wiem, ale wiem, że mają najlepsze pnącza owocowe. To tam właśnie kupię mini kiwi, kupię winorośle i nie tylko. Tam kupię różne pnącza. Też mają przepiękne powojniki, czyli klematisy, bardzo duży wybór, ale polecam kupować, jak te klematisy już puszczą. Też można kupić tam inne pnącza, jest duży wybór. Można kupić też na przykład morwy, jeżyny, poziomki, agresty. Szkółka Plantpol Zaborze. Zaborze, ulica Jezioro 33 35 32 600 Oświęcim. Bardzo duży wybór bylin, ogromny wybór lawendy, duży wybór ziół. Też kwiaty balkonowe ładne, też mieli na przykład ładne trawy Vertigo i tam kupowałem kiedyś pomidoroziemniaki, ale chyba już ich nie produkują. My tam kupimy byliny różne, kupimy też lawendy, bo według mnie nie ma lepszych sadzonek lawendy, ale nie kupujcie tam wcześniej. Kupcie sobie w maju, ponieważ sadzonki potrafią być podpędzone, przez co nie zawsze, ale mogą uszkodzić je mocniejsze przymrozki. Same sadzonki są świetne. My kupimy w maju właśnie i jakość jest bardzo dobra, ale mieliśmy w sprzedaży od nich nawet rabarbary, które przez przymrozki zostały nieźle pokieroszowane. Więc świetna szkółka, ale my kupimy od maja. Ogrodnictwo Wojewodzic. Ulica Opatowicka 100, 42 600 Tarnowskie Góry. Tam są najlepsze sadzonki kwiatów balkonowych. Jeździłem po różnych miejscach, no i lepszych nie spotkałem. Rosną zauważalnie lepsze od innych, no po prostu tak jest, no. I mają też dosyć ładne zioła, no w tym różne odmiany mięty. Na pewno kupimy od nich w tym roku różne kwiatki balkonowe i już widzę radość Iwonki, jak tam pojedziemy. Ile tego się nakupuje. Zresztą gdzie my nie jesteśmy, to Iwonka zawsze coś wybierze z roślin. My razem pracowaliśmy w Centrum Ogrodniczym przez 7 lat i mamy takie w cudzysłowie zboczenie zawodowe, że gdzie nie jesteśmy, to zajedziemy do szkółki i coś kupimy. I następna szkółka, szkółka Kostka. Ulica Topolowa 12, 44 177 Chudów. Ja mam od nich między innymi piękne brzoskwinie, takie wolniej rosnące, też czereśnie piękne. Ale z tego co wiem, to chcieli zrezygnować z tych owocowych, więc nie wiem, czy dalej są w sprzedaży. Mają też iglaki, my kupowaliśmy od nich sosny, świerki i jodły, które, uwaga, mają dosyć ładną bryłę korzeniową, bo wiele iglaków jest kopanych, a tutaj to było miłe zaskoczenie i ja mówię o centrum, w którym pracowałem, że kupowaliśmy dużo, ale od nich to mamy na naszym ranczu sosnę i jodłę, które no świetnie się przyjęły i mimo gorszego stanowiska bardzo dobrze rosną. Szkółka Jagoda, ulica Dworcowa 58, 43 262 Radostowice. To z tej szkółki mam te borówki, które pięknie rosną. I tam kupię maliny, kupię jeżyny i kilka innych krzewów owocowych. Więc jak tam pojedziemy, no to będą naprawdę wielkie, wielkie zakupy. I następna jest szkółka Greń, ulica Pastwiskowa 16, 43 512 Bestwinka. Przepiękne wrzosy i wrzośce, no piękne. Świetne berberysy, wierzby na pniu, iglaki ładne, dosyć tania i bardzo dobra szkółka. Szkółka Hajdrowscy, ulica Mników 290, 32 084 Morawica.
My mieliśmy od nich róże, które są bardzo dobrej jakości. Nie jestem w stanie, wiecie, stwierdzić, czy nie ma lepszej szkółki z różami, bo no jest mnóstwo takich szkółek. Też choćby Kapias ma trochę ładnych róż, ale tutaj jest, a przynajmniej był spory wybór i sprawdzona jakość. Na pewno tam zakupimy sporo róż, ale jak macie jakąś inną polecaną szkółkę z różami, to mi napiszcie, bo mamy do kupienia tych róż sporo. Będą, wiecie, takie na pniu, będą też takie zwykłe, różne takie pachnące. Bardziej mnie interesują też odporniejsze na mrozy, odporniejsze na choroby, bo też takie są. Są różne stopnie odporności, więc tutaj też się bardzo cieszę, będzie taki wielki pasek róż. Ale jeszcze ogrodnictwo Adam Urbański, ulica Zagórska 149, 42 680 Tarnowskie Góry. Bardzo dobre sadzonki warzyw. Co roku tam coś kupuję, mimo tego, że no sam sobie robię rozsady. No i teraz takie bardziej centra ogrodnicze. Agroprojekt, ulica Henryka Krupanka 84A, 41 103 Siemianowice Śląskie. To jest centrum ogrodnicze, w którym pracowałem. Nie byłem tam co prawda już długo, ale myślę, że jakość roślin jest dalej bardzo dobra, bo tam są one brane z różnych szkółek. I powiem tak, ceny są spore, ale praktycznie możecie być pewni, że to, co kupicie, to wam się dobrze przyjmie i będzie świetnie rosło. Więc zdecydowanie warto tam kupić roślinki i każdemu polecam. Ogród Śląski, ulica Tarnogórska 75, 42 622 Świerklaniec. Jest to bardzo dobre centrum ogrodnicze, mające mnóstwo roślin bardzo dobrej jakości. Polecam pojechać, chociaż jak ja mam porównywać Agroprojekt z Ogrodem Śląskim, to Agroprojekt wygrywa i to nie przez sentyment. Ale w Ogrodzie Śląskim też się nieźle obkupicie i polecam. No i trzeba wspomnieć, że rośliny domowe są tam świetne. Jakbym miał kupić właśnie domowe, to tam. Majowe Ogrody, ulica Będzińska 51, 41 250 Czeladź. To jest, jak sobie zobaczyłem, nazywane szkółką, ale ja to nazwę małym centrum ogrodniczym. Niedaleko Agroprojektu mają tam no, dobre sadzonki roślin ozdobnych, ale jest ich mało, jednak polecam też tam zajrzeć. No i to wiecie chyba na tyle. Jeżeli jeszcze coś mi się przypomni, to wam napiszę w komentarzu pod tym filmem. Jeśli się pomyliłem przypadkowo z adresami, to mnie poprawcie, ale powinno być wszystko dobrze. A jeszcze wam powiem tutaj takie pytanie. Jak byliście w szkółce Kiełkowski, to napiszcie mi, czy warto, no bo mnie kusi, ale nie byłem. Tam mają dużo takich roślin owocowych, a przynajmniej tak widziałem na internecie. Napiszcie swoje polecane miejsca. Ja wam teraz dziękuję za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy, to też mi bardzo pomaga. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.